Jak regenerować się szybciej? Co to jest kompresja? Czym jest drenaż limfatyczny i jak pozwoli Tobie biegać szybciej?
Szybciej.
Cześć, ja nazywam się Paweł Matner, jestem fizjoterapeutą, a dzisiaj ze mną jest moja Anita.
Cześć.
E, przez trzy tygodnie mieliśmy okazję testować sprzęt firmy Normatec, czyli kompresję przerywaną, masaż pneumatyczny, drenaż limfatyczny, boa, kaftany, jak zwał, tak zwał. E, dzisiaj podzielimy się z Wami naszymi doświadczeniami, ale żeby przejść tutaj po kolei przez raz pięć, siedem albo nawet osiem punktów, e, musimy pójść po kolei, a więc jeżeli my trenujemy, no to przede wszystkim najważniejsza jest przede wszystkim regeneracja, która odpowiada za wzrost formy. Każdy dobrze wie, że po treningu musi nastąpić regeneracja. I jak przyspieszyć tą regenerację? Tutaj przychodzi nam sprzęt Normatec, czyli między innymi kompresja. E, bo czym jest kompresja i jak działa? Kompresja przede wszystkim usprawnia przepływ krwi i limfy ku górze z naszych e, mięśni, przede wszystkim w naszym przypadku z nóg. I tutaj mamy albo skarpety, albo właśnie takie tego typu kaftany, e, masaże pneumatyczne, inaczej się też na to mówi boa. Stosuje się to również nie tylko w sporcie, ale też na przykład w onkologii po usunięciach węzłów chłonnych, kiedy dochodzi do obrzęków limfatycznych, więc też między innymi kompresja czy masaż pneumatyczny, drenaż limfatyczny stosowany jest właśnie w medycynie, aby usprawnić przepływ krwi i limfy z dystalnych części naszego ciała, czyli na przykład w naszym przypadku z nóg, z łydek, ze stóp, z ud ku górze, aby to przyspieszyć krążenie, zniwelować obrzęk, zredukować ból, e, obniżyć stan zapalny, czy po prostu też takie uczucie lekkości. Drenaż limfatyczny, yy, można też na to mówić masaż limfatyczny, tak jak wspomniałem wcześniej, usprawnia przepływ krwi i limfy, yy, redukuje obrzęk, redukuje ból i często to stosujemy po mastektomii. My mieliśmy okazję przez trzy tygodnie z Anitą tutaj stosować sprzęt firmy Normatec przez trzy tygodnie, dzień w dzień praktycznie. No nie zawsze się udało codziennie, ale staraliśmy się jak najczęściej przez trzy dni, przez trzy tygodnie stosować kaftany na nogi Normatec i przez trzy tygodnie i ja, i Anita e, siedzieliśmy w tym, w, róży, w tych kaftanach w różnych czasie, z różną mocą, e, z różnymi odczuciami, bo też Anita i ja mieliśmy okazję korzystać wcześniej z innego e, sprzętu i teraz powiem Wam coś Anita. Dobra, pierwsze wrażenie w trakcie zabiegu.
W trakcie zabiegu. To, to może wspomnę na początek, tak jak już sam powiedziałeś, kiedyś miałam okazję skorzystać już z takich rękawów, ale innej marki. Było to dawno, zabieg trwał tylko jakieś piętnaście dwadzieścia minut.
E, pamiętam, że wtedy się bałam, myślałam, że za mocno mi to ściśnie nogi. E, nawet nie pamiętam, czy przyniosło mi to jakieś korzyści, ale teraz, kiedy mieliśmy możliwość e, korzystać z tego przez jakieś trzy tygodnie e, regularnie, to muszę przyznać, że no moje wrażenia były bardzo pozytywne, bo to naprawdę działa. Chociaż na początku, przed pierwszym zabiegiem rzeczywiście trochę się bałam, że za mocno mi ściśnie te nogi i będzie to bolało. Niepotrzebnie się bałam, bo masaż był nawet przyjemny. No i tak jak mówię, już po pierwszym zabiegu czułam, że działa. Pomogło na, na obolałe nogi.
A jak, a jak dzień po, dzień po stosowaniu?
Hmm, może jeszcze wspomnę, jakie były moje wrażenia od razu po zabiegu.
No.
Pomijając fakt, że miałam śmiesznie odciśnięte wzorki na całych nogach od tego ucisku, to e, muszę przyznać, że nogi były naprawdę rozluźnione. E, nie tak jak od razu po treningu, nie były takie spięte, twarde, e, tylko no, naprawdę były e, rozluźnione, zwłaszcza łydki.
Mhm.
E, dzień po, e, właśnie tutaj nawiązując do łydek, zwłaszcza do achillesów, e, ostatnio miałam problemy z, moi- z tymi achillesami. Budziłam się rano e, ze sztywn- z sztywnością, bólem e, w achillesach. Od kiedy zaczęłam właśnie stosować te e, rękawy, rano się budzę bez żadnego bólu, więc no, to najbardziej mnie cieszyło. Nawet po moim ostat-, ostatnio moim pierwszym biegu górskim wróciłam po, po biegu do domu. Oczywiście skorzystałam z rękawów, siedziałam chyba z godziny w nich. Na drugi dzień budzę się bez, bez jakichś większych dolegliwości bólowych i można powiedzieć, zaraz po dwóch dniach byłam w stanie normalnie wrócić do cyklu treningowego, więc byłam zadowolona.
A zwłaszcza, że wtedy zrobiłaś biegi i w sobotę, i w niedzielę. W sobotę biegłaś dychę, siedziałaś znowu wieczorem od razu w kaftanach i w niedzielę był bieg ten górski.
Tak, dwa dni z rzędu. Kolejny bieg górski.
Nie? Dobra. Objawy, obawy też już tutaj mieliśmy, a po trzech tygodniach, po trzech tygodniach stosowania, jak się czułaś? Na przykład po mocnym treningu, dzień po mocnym treningu.
Dzień po mocnym treningu. Mogłam przystąpić do kolejnego treningu, może nie mocnego, bo wiadomo, Dzień po mocnym treningu nie robi się też e, mocnego treningu, ale no, nie miałam żadnych dolegliwości bólowych, tak jak już wspomniałam. Nie miałam problemów e, z achillesami, jak, e, jak bywało to wcześniej. E, więc no, ja jestem bardzo zadowolona, że tego, tego się pozbyłam.
A jak Twoje wrażenia po trzech tygodniach stosowania kaftanów, boa, masażu kompresyjnego, jak zwał, tak zwał, jak po trzech tygodniach?
E, po trzech tygodniach takiego regularnego stosowania tych rękawów do masażu kompresyjnego muszę stwierdzić, że no, rzeczywiście działają, <laughs> pomagają i nawet po jakimś bardzo ciężkim treningu, gdzie normalnie na drugi dzień nie byłabym w stanie mm, normalnie przyjść na trening, to nie, nie czułam żadnych dolegliwości bólowych, wszystko było w porządku, więc e, bardzo, bardzo pozytywne wrażenia.
Jakie są wskazania do stosowania masażu pneumatycznego, kompresji przerywanej, drenażu limfatycznego, czy po prostu siedzenia w kaftanach, e, siedzenia w boa, w, w boa, czy po prostu odpoczywania i regenerowania się w ten sposób? Przede wszystkim zniesienie dolegliwości bólowych, e, przyspieszenie krążenia, szybsza regeneracja, usprawnienie krążenia e, limfy, czy chociażby jeżeli ktoś dużo podróżuje w aucie, w pozycji siedzącej, krążenie jest zaburzone, długo stoi, jest bolesność nóg, czy też dużo siedzi po prostu w pozycji siedzącej w pracy. Kolejna sprawa to też może być to pomocne w zespole niespokojnych nóg, no bo jak sami wiemy, usprawnienie krążenia i usprawnienie przepływu płynów tkankowych, w tym też również limfy, przyczynić się może do właśnie zniesienia czy po, po złagodzenia objawów przy zespole niespokojnych nóg. No i najważniejsze, szybsza regeneracja po treningu. Czy można stosować zaraz po treningu? Tak, jak najbardziej. Komory, które wypełniają się powietrzem, one oprócz tego, że mamy usprawnienie przepływu, przepływu krwi, to też jest też taki fajny ucisk na, na mięśnie, dosyć przyjemny, który można sobie dozować stopniami tutaj trudności, levelami w tej maszynie. Jakie przeciwwskazania do stosowania kompresji przerywanej, masażu pneumatycznego? No to przede wszystkim zaburzenia czucia. Zaburzenia czucia w obrębie kończyn, ostre urazy i złamania, osteoporoza, czy chociażby choroby skóry. Oczywiście zlokalizowane w tej okolicy zabiegowej, która będzie poddawana zabiegu kompresjoterapii, bo tak generalnie powinniśmy nazywać te zabiegi typu boa, nie boa, drenaż limfatyczny, kaftany, no to jest, są to zabiegi z, z zakresu kompresjoterapii. Tak jak mamy skarpety kompresyjne, tak mamy tutaj drenaż limfatyczny, czyli te nasze boa. Są to jedne z zabiegów kompresjoterapii, którą się stosuje nie tylko w sporcie, ale też również w medycynie na porządku dziennym, tak jak wspomniałem wcześniej, w onkologii, na przykład po usunięciu węzłów chłonnych przy mastektomii, gdzie dochodzi do obrzęku kończyny górnej, wtedy jest ona Stosowane jest też stosowane specjalne bandażowanie, które też usprawnia powrót chłonki ku górze. Dziękuję za oglądanie, ze mną była...
Anita.
A ja polecam Wam film jak biegać przed zawodami. Ten film się pojawi gdzieś tutaj bądź tutaj. W tym filmie mówię, jak trenować przed zawodami, co robić siedem dni przed startem, dwadzieścia cztery godziny przed startem, jakie treningi wykonywać, których nie robić, co jeść, jak się zachować w dniu startu. Dziękuję za oglądanie, biegajcie i bądźcie zdrowi. Pozdrawiamy, cześć!
Cześć!